O, widzowie, z tej strony the Purge Guy i życie farmera i nasz Johnny. Tak. Zaskoczony Johnny. Ha, rym. Zaskoczony ten auto. A, dobra, myślałem, że to do nas. Mm, żeby nie był zły ten, ten nasz kolega, to konie, a to później najpierw dam im picie. Naszym konikom, proszę jeden, jeden, jedno wiaderko i proszę drugie.
Y.
Masz. Ech. No masz! Ech. Chyba mnie widzowie zaraz wywali. A nie, dlatego, że tutaj położyłem wiadro. I teraz wiaderko. Dobra, nie wywali mnie. <laughs> Już myślałem. Idziemy kopać rowy. Ja nie wiem, jakie zadanie nam da nasz szef. Szef, brat. Prawie jak brat. Eee. Dawid, no. No dobra. No ten autobus... Ej, czy ten autobus mnie jakoś śledzi, patrzy na mnie? Dobra, nie zwracajmy na niego uwagi. Czekamy na mojego obywatela Dawida. O nie, no deszcz. A nie, dobra, w sumie to nie przecieka. Dobra, koniki. Czas was tam dać. Za chwileczkę się widzimy. Uch, udało się. Widzicie? Koniki wszystkie są. Dobra. No i gdzie ten Dawid? Wczoraj nam nie dał wypłaty. Mamy, nie wiem ile na koncie. Ech. Czekam na niego. A teraz to muszę się załatwić. O nie, śródmieście zalane. Dobrze, że nie my. Dobra, tutaj kubkę zrobimy do wiadra, bo jest, na szczęście. Dobra.
Ale ten wóz jest pierdzi.
Już.
O kurde!
Aha, z jednego wiaderka widzowie stało się dwa.
No uważaj, bo ci przyjadę.
Co? To do... Wow! Dobra, czekaj, bo się napić muszę.
Nie pić tego! Tam wczoraj koń szczał.
Czemu? Co? <laughs> Czemu tam szczał koń?
Nasz podwórkowy kotek.
Boże.
Nie, tego nie umiem.
Nie, no nie mogę na tym stać.
No, to jest niefajne.
Dasz wypłatę? No wypłatę to było za wczoraj.
A co my takiego wczoraj robiliśmy?
Znaczy wczoraj. Yy, nie wiem, nie pamiętam kiedy to było, ale konie. Tam, tam na policji.
A to to na tej policji to ty nic nie zrobisz.
No dobra, no nic nie zrobiłem.
Czemu jestem taki niski?
Nie wiem, bo jesteś niski. To mogę? Ile tam
Mm. No.
wyszło?
Na pewno zbieraliśmy kukurydzę.
Już konie, konie, patrz, konie już.
No dobra.
Dałem tam. Posprzątałem tam. A nie, tam jeszcze nie posprzątałem.
Mhm.
Mało tych koni mamy. Było więcej wczoraj. Gdzie są pozostałe?
Trenuję.
Mm. W deszczu?
No.
Dobra, chodź pod dach.
Nie no, jesteś farmerem.
Ja nie chcę, nie chcę być mokry.
Masz tu, masz tu.
Ile?
Tysiaczka.
Co?
No.
To dużo.
Ale dzisiaj będziesz miał minus dwadzieścia, dwieście na wypłatę.
Czemu?
No bo powinieneś dostać osiemset, ale zapłaciłem ci już za dzisiejszą robotę, którą będziemy robić.
A jaką będziemy robić?
Sadzić kukurydzę.
Mm. Tysiąc. Myślałem, że mniej dostanę. A za dużo.
No bo to na start, żeby cię zachęcić.
A.
Później będziesz mniej dostał.
A. Szkoda. Za tysiąc to już dom kupię. O, tu, tu, tutaj mamy wezwanie?
Nie, nie kupisz. To mój dom nasz.
A. O, dorobiłeś się.
Co?
Dorobiłeś się?
Czego? Dom?
No, da, daj klucz. Od razu.
Dobra. Przyjmuj. Chodź.
Idę do koni.
Nie ma koni jeszcze.
E, musimy przetransportować pewnie.
No tak. No możesz się nie ruszać?
No.
Dzięki. Wkurza mnie, że jadę ze zniszczonym, że jeżdżę ze zniszczonym. Małe to trochę.
Co?
No ten domek.
No ten domek trudno.
Ja sobie w nim mieszkam i...
A ja mam gdzie mieszkać?
Nie wiem, sto dolarów.
No dobra.
Możesz spać ze mną.
Nie.
Kur...
Czemu? Ha! Dobra. Czekaj, coś jeszcze? Dobra, to ja tą kukurydzę mam pozbierać.
Nie. Zasadzić.
Czy jest... A, no dobra.
Nie. Chyba cię wywali.
Mnie? Czemu? Ja chodzę normalnie. O mnie stoisz i ty też chodzisz normalnie.
To nie, nie wywali.
Aha. Dobra, kurde, jak to się robiło, żeby...
Pierwszy raz twój internet.
A, wiem chyba. Czekajcie, widzowie.
Nie no, nie trudno.
Yy, szukam. Co jest?
Weź, nie wiem, wsiądź do auta i wysiądź.
Patrz, co mam.
Co?
Karton. O, oj. Zniknął, widzowie. Dobra, widzowie, zasadziliśmy już całe. Jeszcze trochę zostało, co z tym?
To?
No.
To, to, to teguj.
Co?
To, to pakuj na wóz.
Dobra, a gdzie jest wóz?
Kur, rozejrzyj się.
Ej, możemy tutaj sadzić popcorn?
Co posadzić?
E, nie, to nie corn. Co to jest corn?
Kukurydza.
A, a seedling?
Wyobraź sobie, że popcorn się robi z kukurydzy, a nie sadzi.
Tre, pumpkin, dead, none.
Co ty czytasz?
No tutaj masz, patrz, tutaj możesz zasadzić co innego.
No tak.
No to zasadź, zasadzimy zaraz co innego jeszcze.
Dead. Dead to suche.
No to gdzie? A tu.
Wędlin.
Nie było go przed chwilą. Dobra. Ech.
O, zasadziliśmy.
Dobra.
Kukurydza pomału rośnie.
Już. O, to fajnie. Nie chodź po, nie chodźmy po tym.
Wiem.
O, napełnię wodę do wiaderka.
Dobra, ja jadę po koń.
Ej, daj, daj te, te klucze czy coś. Bo zniknąłeś i zniknęły mi z kieszeni. A nie, to nie jest do tego. Patrz, mamy prysznic. Tracimy wodę.
To sala studnia.
Dobra, podlejemy te kwiatki. Znaczy tą kukurydzę. Widzowie.
Kur.
Dobra, już. Idziemy teraz tu po... <laughs> Zauważyliście to? Ja wiadrem po... Ale tutaj mamy obok konewkę. A ja wiaderkiem wody. Bo za dużo tej wody. Zobaczmy to mieszkanko. No, mogę spać na, na sofie.
Kur.
Co tu? Co? Spring? Winter. Co to znaczyło? Czekajcie, bo ja z angielskiego słaby jestem. Wiatr to jest winter chyba? A spring to jest...
Czego szukasz?
No patrz, bo tu są napisy.
No to zmieniasz pogodę u siebie na ogródku, w sensie, patrz, przykładowo teraz jest drzewo i później i tu będzie co innego. Winter. I, i jesień.
A tu nie będzie. A, jest.
Widzisz?
No, widzę.
Jest też domek inny, wszystko jest inne.
Szkoda, że wszystkich nie ma.
Widzisz, to też się zmieniło. Ususzyło się, bo zima jest.
A, no. To podlej.
Ale podlewam, podlewam.
Ja idę do toalety.
Dobra.
Mogę się umyć?
No.
Dzięki. Dobra, widzowie, ja idę się umyć i za chwilę się widzimy.
Je pip.
Jestem.
Nornice.
Jeszcze się uczeszemy, może poprawimy tą fryzurę jakoś. Masz tu lusterko?
Nie wiem.
Mm.
Mm.
Nie ma.
Mm. Mm.
Kurde, i co teraz?
Mm.
Dobra, może uda mi się od telewizora popatrzeć na siebie.
Nie.
Dobra, czeszemy, może coś się uda wyczesać.
Mm.
Już jestem, widzowie, udało mi się uczesać. Uwaga, zobaczmy waszą, y, waszą reakcję.
Nie.
trzy, dwa, jeden. Oj. Ulizałem się trochę. Z tamtych włosów może coś takiego wyszło. Dostałem tysiąc. Trochę głodny jestem. Mordo, mogę się przejechać?
Nie.
Y, to pojadę. To pójdę.
Co ty chcesz?
Nie idę sobie zjeść.
A, no to bierz.
Ale nie masz nic w lodówce.
Ka- ale tu są kanapki z świeżo zebranym jajkiem.
Okej.
To chodź.
Nie. Dobra, już go nie słyszę. Mm, no, w sumie loda sobie kupimy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest otwarte?
Tak.
To poproszę... E,
A to sama obsługowa. Pan się sam obsługuje. Ja tylko pilnuję, żeby nikt nic nie ukradł.
a, a, a to ja muszę sam nałożyć?
No.
A, no to babo. Gum.
No to samo.
I ile kosztuje?
Mm.
szesnaście złotych, co? Nie, no. Drogo.
Trzy złote za gałkę.
A no to jedną gałkę proszę. trzy złote.
Dziękuję.
Do widzenia. Miłego dnia. Nawet mi pani nie odpowie.
Mm, nawzajem.
Mhm. Dobrze. Noc się robi, widzowie. Za niedługo idziemy spać. Chyba że będziemy, mia- będziemy mieli nocną zmianę. Za tysiąc złotych to ja sobie życie ułożę. Pójdę nawet do sklepu z ubraniami. Chyba że drogie już tam są, bo nie pamiętam. Moje za czasów mojego taty. Czy tam nie żyje? Nie wiem. E, za czasów mojego taty to to dom kosztował pon ponad tysiąc coś. No. Jezu, czasami mój mózg się...
Drin, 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 drin.
Nie ma telefonu.
Drin, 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 drin. Drin, drin.
Halo?
No. Yy.
A, nie ma telefonu.
Przecież ci dawałem.
A.
Przecież ci dawałem, do pra- żebym miał... Ale to jest taki za siedemdziesiąt dwa złote, tylko dzwonić możesz.
A, okej. No, co chcesz?
Yy, jak będziesz wracał, to wróć do tego. Do naszego tego. Yy, do domku.
Do, do domku, dobra. Pip.
Dzień dobry.
Bo mam prezent. A.
Ha, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja chciałem się przebrać.
A. No, okej. To chwila, zaraz przyjdę, bo akurat...
No dobrze, dobrze.
O, przerwa. Dobra, będę za pięć minut.
Dobrze.
Może trochę więcej.
Może to? I to. Nie, to nie pasuje. Może to? Nie, też nie. To? O, może być. Nie, nie jest dopasowane, ale niech będzie. Kiedy przerwa się kończy?
Za minutkę.
Dobra, to jeszcze sobie coś dodam. Mm, dodam sobie na przykład jakiś plecak.
O, koniec przerwy. Kurde.
Jakiś plecak.
Tu, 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 tu.
Nie no, torby nie biorę.
Kurde, nie zdążyłem sobie zjeść. No dobra, trudno.
Oj, oj. Przykro mi.
Mm, taka praca.
Oj. Jest git. Dobra, już. E, taki outfit.
Dobra, to będzie tak.
O, pan wygląda elegancko.
No, dziękuję.
Ile?
To, to, to będzie... Mm.
Proszę, reszty nie trzeba.
No dobrze, dziękuję.
Dałem trzydzieści.
A,
No, ile tak dokładnie?
to tak, to około stówka.
Dałem trzydzieści to siedemdziesiąt.
I to plus te buciki to będzie dwieście pięćdziesiąt.
Proszę, proszę.
Razem. Dziękuję.
Do widzenia. Widzowie, jest git. Nasza mordka powinna się uśmiechnąć. Za uwaga. Czekajcie. Za trzy, dwa, jeden. Jesteśmy już uśmiechnięci, więc wracamy do...
Drin, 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 drin.
Halo?
Nie zdziw się, jak zobaczysz kogoś obcego u nas.
No dobra. Idziemy. Szybko. Mm, mm, mm. W sumie szybko niepotrzebnie, ale biegnę. Ech, zmęczyłem się. Mm, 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 mm. Dobra, ktoś tam tankuje auto, chciałbym mieć takie.
Kur...
Jezu, ale on głośny. Chyba że to kto inny. Dobra. Ech. O, jaki ładny niebieski dom.
Pasuje do mojego outfitu. A nie, dostałem powiadomienie widzowie na tym telefonie, gdzie tylko dzwonić mogę, że Foodmark to został okradziony. Siema.
Cześć.
To, to, to ma być ta niespodzianka, widzowie! Oh my god! Co ty tu robisz? Kim, kim ty?
Pracuję.
A, okej.
Jestem siostrą Dawida. Już mówił, że dorosłam już do bycia farmerką.
Okay. Czekaj.
No, czekam.
Idź.
Gdzie?
Muszę pomyśleć.
Mhm.
Tu będziesz spała?
No, z Dawidem.
To ja idę na farmę.
Dobra. Chcesz jakiś śpiwór?
Mhm.
Okej, to czekaj. On ma tu strych? Powinien mieć.
Nie wiem, nie znam się.
Nie wiem, klikaj na każdą.
Dobra, ja idę na dwór się...
Nie wiem, klikaj na każdą lampę, może ma.
Nie ma kluczy. Dobra, widzowie. Um, czekajcie. No. Jezus, jak ten Dawid mówi, że to ja jeździć nie umiem, a on walnął w płot.
No, no, masz rację.
Wycofaj, masz prawo jazdy?
Mam.
Tu wycofaj.
Na traktor.
Ja tutaj śpię.
No dobra.
Mówił, że konie przywiezie i nie przywiózł.
No pojechał po nie, bo on pojechał po Gabriela, bo trenował.
Ech. A.
Gabriel.
Aha.
Wiesz?
Dobra. Coś tu jest?
Wiesz, ja chcę ci śpiwór dać. Chodź.
To daj.
Czekaj.
Nie. Nie. Widzowie, za chwilę będziemy. Już jestem, widzowie. Ale ciężkie, nie wiem jakim cudem ja to wziąłem. Ale muszę nakarmić konie. Ech. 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 Siema. Ech.
Co?
Ech.
Coś mówiłeś.
No, że ciężkie to.
Ale nie to. Coś innego mówiłeś.
Co?
Coś innego mówiłeś.
Nie mówię.
Mówiłeś, ale nieważne. Dobrze, jest Gabriel.
Ale ciężkie.
Gabriel. Tu. Gdzie jesteś?
Czekajcie, widzowie, nie widzicie tego konia. Tego też nie. O, to widzicie. Muszę iść jeszcze po jedno dla drugich.
No dobra, to ja ci w tym czasie śpiworek przygotuję.
Mhm.
Namiocik też chcesz? Namiocik też chcesz?
Ta, nie, nie, nie.
No dobra.
Siemanko, koniki.
A gdzie chcesz mieć śpiwór? Chodź w domu.
Nie.
Miej śpiwór. Czemu nie?
Ja na dworze będę.
Ale zimno będzie, bo już się zima zbliża.
Trudno. Trudno. A jak nie będzie wygodnie, to pójdę tam.
Dobra. A gdzie ty chcesz? Z koniami? Nie, z koniami nie.
Potem.
Dobra.
No to rozłóż mi tu gdzieś.
Jej! Excellent!
Brawo. Czekaj.
Moje pierwsze plony.
Muszę coś zrobić. O.
Jej! Moje pierwsze plony.
Jej!
Au!
Czemu ona znikła? A, ona w domu.
Co?
A, tu jesteś i znikłaś. To rozłożysz mi tu? Mhm.
O no, daj. O! Coś do mnie coś na... Mam list, list. O, no.
Dobra, ja, no daj, dzięki.
Masz.
Dzięki. Rozłożymy sobie
Co to za liścik? Hello.
piętrowe łóżko.
Ale tutaj? Ktoś cię zabierze, ale dobra.
Nie.
Tamten serzy ci napadną.
Nie, no to ja idę za. Tutaj jest teren, na który nie można wchodzić. Więc tutaj, o.
Wow, to ładnie wygląda.
I widzowie.
A!
My kończymy odcinek. Idziemy spać. Nasz John mm, bardzo jest szczęśliwy, że dzisiaj się ogarnął bardzo.
Gdzie, gdzie jesteś?
Ja się z wami żegnam.
Na kolację chodź.
Ta, przyjdę, przyjdę. Na razie, cześć i bye bye.